Niepokojący w swej treści list otrzymali w październiku zabrzańscy radni. List jest anonimowy i traktuje o rzekomych nieprawidłowościach w spółce miejskiej, Zabrzańskiej Agencji Realizacji Inwestycji.
W kontekście targowiska pod ratuszem i spółki ZARI, no, nie sposób ukrywać, że pojawiły się i wpłynęły również do, do radnych informacje o pewnych zachowaniach i obecności w tej spółce osób związanych z panem, ze sztabem wyborczym pani prezydent. Ja bym bardzo prosił o interwencję w tej sprawie i zajęcie się tym problemem, bo no, te informacje są naprawdę niepokojące.
List wywołał niemałe poruszenie na październikowej sesji Rady Miasta. W tej sprawie pytania prezydent Zabrza zadał radny Prawa i Sprawiedliwości Ferdynand Reiss.
Nie uznaję instytucji anonimu. Tym bardziej, jeżeli jest napisany jeszcze z literówkami i to w miejscu, w którym nie powinna się ta literówka znaleźć. I bo znalazłem dzisiaj u siebie w skrzynce takie pismo Urząd Miejski w Zabrzu, radny Ferdynand Reiss, ble, ble, ble. Zwracamy się do was jako pracownicy ZARI. I absolutnie nie interesują mnie procesy, które tu są opisane, bo to się trzeba podpisać. Jeżeli się ma do kogoś coś, to, to ma się znaleźć podpis. Ale jedno bym chciał wiedzieć, bo jeżeli zakładam, że te, te, te opisane zdarzenia mogą być wyssane z palca, to muszę się zapytać, czy, czy osoba pana Karola Fedorowicza jest osobą fizyczną, czy ktoś taki faktycznie istnieje, a jeżeli tak, to czy został zatrudniony w ZARI, jeżeli tak, to jako kto, i, a jeżeli wiemy już jako kto, to jakie ma kompetencje na to stanowisko i jakie jest jego formalne wykształcenie. Dziękuję, wszystko.
Dziękuję bardzo. Pani prezydent, bardzo proszę.
Oczywiście odpowiemy panu radnemu na piśmie.
Podczas konferencji prezydent Zabrza Agnieszki Rupniewskiej, która odbyła się w listopadzie, o Karola Fedorowicza pytali dziennikarze.
Dobrze, Łukasz Dudek, redakcja Tarnogórski Info. Czy prawdą jest, że Karol Fedorowicz został zatrudniony w miejskiej spółce ZARI?
To pytanie do prezesa spółki. Czasy, kiedy w naszym mieście decyzję podejmowała jedna osoba, minęły kilka miesięcy temu. Ja szanuję współpracowników, z którymi działam, w związku z tym w ramach podziału kompetencji, którymi się zajmujemy, spółki nie należą do mojego resortu, a oprócz tego jest tak, że oczywiście zgodnie z przepisami Kodeksu Spółek Handlowych prezes, a także zarząd odpowiada za sprawy spółki i za ich reprezentację.
A to pani bliski współpracownik w czasie wyborów, tak? I nie wie pani, czy pracuje? Ale to czy jest to prawdą, czy nie? Bo są takie plotki, te fake newsy trzeba ucinać na początku.
Panie redaktorze, zgadzam się, dlatego jest to bardzo dobre pytanie do zarządu spółki.
Pani nie wie.
Panie redaktorze, zgodnie z kompetencjami, którymi zajmuję się jako prezydent miasta, nie zarządzam spółkami, a oprócz tego, tak jak powiedziałam, za sprawy spółek, a także za ich reprezentowanie odpowiadają zarządy. Dziękuję.
Kim jest Karol Fedorowicz? Karol Fedorowicz był między innymi niegdyś asystentem europosła Grzegorza Tobiszewskiego. Wiadomo, że Fedorowicz widziany był w sztabie wyborczym Agnieszki Rupniewskiej podczas ostatnich wyborów samorządowych. Wówczas na pytanie naszego dziennikarza, czy kandydatka na prezydenta Zabrza z nim współpracuje, Agnieszka Rupniewska odpowiadała krótko. Nie posiadam żadnej umowy o współpracę z panem Karolem Fedorowiczem. Kiedy doprecyzowaliśmy, że nie chodzi nam o umowy, a o faktyczną współpracę, to od tego momentu Agnieszka Rupniewska zaprzestała odpowiadać na nasze pytania. Lokalny tygodnik Głos Zabrza określił niedawno Karola Fedorowicza szarą eminencją polityki. Natomiast redaktor Patryk Osadnik z portalu Ślązak w artykule Radni PiS chcą odwołać marszałka Jakuba Chełstowskiego i rozliczyć afery, których sami nie dostrzegali, z marca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku pisze tak. Ich wątpliwości, chodzi o radnych PiS, budzą także decyzje personalne Jakuba Chełstowskiego, którego zaufanym człowiekiem i doradcą jest Karol Fedorowicz, jeden z architektów politycznego przewrotu w Sejmiku Województwa Śląskiego, którego kompetencje i wiedzę tak bardzo ceni marszałek, że znalazł on zatrudnienie w aż trzech spółkach: Kolejach Śląskich, Śląskim Funduszu Rozwoju czy Górnośląskim Przedsiębiorstwie Wodociągów. Jak podkreślano we wniosku, to świadczy o traktowaniu samorządu jak dojnej krowy dla najbliższych współpracowników. Jak już wspomnieliśmy, Karol Fedorowicz pojawiał się w sztabie wyborczym Agnieszki Rupniewskiej. To on w jej imieniu, jak czytamy w artykule Kulisy walki o prezydenturę na Śląsku, kandydatka z Collegium Humanum i konflikt w P O. Kontaktował się z dziennikarzami portalu Salon dwadzieścia cztery, którzy pytali o związki Agnieszki Rupniewskiej z Collegium Humanum. Odpowiedzi wówczas nie otrzymali, natomiast jedna z informacji, którą można przeczytać w artykule, brzmi tak. W nowym rozdaniu w Urzędzie Marszałkowskim Chełstowski nie ma czego szukać. Musi szukać dla siebie i swoich ludzi innej przystani. Mówi się, że Chełstowski, Fedorowicz i ich ludzie mogą trafić do spółek i instytucji w Zabrzu, jeśli wygra Rupniewska. Słyszymy od lokalnego działacza. Jak potwierdził nam radny Ferdynand Reiss, Karol Fedorowicz jest zatrudniony w Zabrzańskiej Agencji Realizacji Inwestycji.
W odpowiedzi na zapytanie radnego do sprawozdania międzysesyjnego prezydenta miasta Zabrze informuję, że w spółce ZARI został zatrudniony pan Karol Fedorowicz.
Spółka również poinformowała, że wszelkie postanowienia umowy o pracę z panem Karolem Fedorowiczem objęte są ścisłą tajemnicą przedsiębiorstwa w rozumieniu ustawy o zwalczaniu nieuczciwej konkurencji, a treść umowy nie może zostać ujawniona jakimkolwiek osobom trzecim bez zgody zainteresowanych stron.
Co i za ile w zabrzańskiej spółce robi Karol Fedorowicz? Jak spekuluje Głos Zabrza, Fedorowicz ma odpowiadać za wizerunek Agnieszki Rupniewskiej w mediach. Medialne centrum dowodzenia? Czyżby właśnie przepowiednia ta spełniała się na naszych oczach? Jest to tym bardziej prawdopodobne, iż już klasyczną tajemnicą Poliszynela jest w Zabrzu fakt, że Rupniewska miała powierzyć Fedorowiczowi zadanie zbudowania silnego zespołu zajmującego się kreowaniem jej pozytywnego wizerunku wśród mieszkańców. Oficjalnie tego jednak nie potwierdzimy, gdyż jego umowa, jak już słyszeliśmy, jest objęta klauzulą tajemnicy przedsiębiorstwa. Pytanie, co robił Karol Fedorowicz w Urzędzie Miejskim na godzinę przed listopadową konferencją prasową Agnieszki Rupniewskiej, pozostawiamy bez odpowiedzi.